Pośród bogatej tradycji Kościoła katolickiego medalik świętego Benedykta wyróżnia się jako jeden z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych przez wiernych sakramentaliów. Od czasów starożytnych ten mały medalik był symbolem ochrony, przywołującym duchową siłę przeciwko siłom zła i zapewniającym pocieszenie tym, którzy mu ufają. Pochodzenie medalika świętego Benedykta jest głęboko związane z życiem świętego Benedykta z Nursji, ojca zachodniego monastycyzmu i założyciela zakonu benedyktynów. Urodzony w połowie piątego wieku Benedykt żył w czasach wielkiego zamieszania politycznego i duchowego. Wybrał drogę modlitwy i ascezy, stając się przykładem wytrwałości i niezachwianej wiary. Medal sam w sobie jest odzwierciedleniem zasad, których bronił Benedykt. Oddania Bogu, odrzucenia zła i dążenia do świętości. Jego ikonografia jest bogata w szczegóły, a każdy element ma głębokie znaczenie, które nawiązuje do duchowej walki i boskiej opieki. Na awersie medalika znajduje się wizerunek świętego Benedykta trzymającego w jednej ręce krzyż, a w drugiej regułę mnichów. To przedstawienie ma wielką moc, ponieważ krzyż symbolizuje zwycięstwo nad grzechem, a reguła potwierdza duchową dyscyplinę, którą promował Benedykt. Obecność wyrażenia eius in obitu nostro praesentia muniamur, niech jego obecność chroni nas w godzinie naszej śmierci, wygrawerowany na niektórych wersjach medalika, przypomina o wstawienniczej roli świętego Benedykta i zaufaniu wiernych w jego opiekę w najtrudniejszych chwilach. Jednym z najbardziej intrygujących i znaczących aspektów medalu jest jego rewers. Widzimy tam centralny krzyż otoczony literami przedstawiającymi modlitwy egzorcystyczne. Inskrypcje te tworzą akrostychy łacińskich zwrotów, które przywołują boską ochronę przed złem. Litery C S P B na medalu przedstawiają Crux Sancti Patris Benedicti, krzyż Ojca Świętego Benedykta. Napis ten przypomina o duchowej sile, która według wyznawców świętego Benedykta tkwi w krzyżu, symbolu Chrystusa i jego zwycięstwa nad śmiercią i złem. Jeszcze bardziej efektowne są litery otaczające krzyż. V R, S N, S M V, S M Q L i V B. Stanowią one inicjały słów Vade retro satana, numquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena bibas. To zdanie można przetłumaczyć jako idź precz, szatanie, nigdy nie doradzaj mi próżnych rzeczy. To, co oferujesz, jest złe. Wypij swoją truciznę.
Ta potężna
Potężna modlitwa egzorcyzmu i ochrony stała się jednym z najbardziej rozpoznawalnych znaków medalu.
Jego stała obecność na medaliku świętego Benedykta jest świadectwem wiary chrześcijan we wstawiennictwo świętych i opiekę, jakiej Bóg za ich pośrednictwem udziela. Oprócz symboliki liter na medalu w niektórych wersjach widnieje także słowo pax, co po łacinie oznacza pokój. To słowo ma kluczowe znaczenie dla duchowości benedyktyńskiej i odzwierciedla poszukiwanie wewnętrznego pokoju i harmonii z Bogiem i innymi. Używanie medalika świętego Benedykta na przestrzeni wieków było powszechne nie tylko w środowiskach monastycznych, ale wśród ludzi świeckich we wszystkich częściach świata. Jego popularność rosła, zwłaszcza dzięki doniesieniom o cudownej ochronie i duchowej pomocy w chwilach zagrożenia. W średniowieczu powszechne stały się opowieści o cudach przypisywanych wstawiennictwu świętego Benedykta i noszeniu jego medalika. Wielu wierzyło, że noszenie medalika chroni przed opętaniem, plagami i innymi dolegliwościami fizycznymi i duchowymi. W rozpropagowaniu medalika kluczową rolę odegrali także benedyktyni. Poprzez ich klasztory, które były ośrodkami wiedzy i duchowości, tradycja medalika była podtrzymywana i rozprzestrzeniana do odległych krain. W kontekście egzorcyzmów medalik świętego Benedykta jest często używany jako sakrament o wielkim znaczeniu. Egzorcyści używają go jako fizycznego i duchowego wsparcia w swoich obrzędach, opierając się na modlitwie i ochronie, którą symbolizuje. Medalik oprócz funkcji ochronnej służy także do ciągłego przypominania o znaczeniu modlitwy i czujności duchowej. Uczy, że walka z pokusami i siłami zła jest walką wymagającą wiary, wytrwałości i zaufania Bogu. Dla wielu katolików posiadanie medalika świętego Benedykta jest jak noszenie niewidzialnej tarczy. Nie jest to magiczny amulet, ale raczej namacalny znak wiary i pobożności, wyraz ufności w Bożą opatrzność i wstawiennictwo świętych. Kościół katolicki w swojej mądrości naucza, że sakramentalia, podobnie jak medalik świętego Benedykta, nie mają własnej mocy. Moc tkwi w łasce Bożej, którą można przywołać poprzez modlitwę i wiarę osoby używającej lub błogosławiącej przedmiot. Noszeniu medalika często towarzyszy specyficzna modlitwa błogosławieństwa. Błogosławieństwo to nie tylko konsekruje przedmiot, ale także prosi świętego Benedykta o opiekę nad osobą, która go niesie. Jest to modlitwa uroczysta i wymowna, uznana przez Kościół i przekazywana z pokolenia na pokolenie. Modlitwa, dyscyplina i czujność to cnoty, których bronił świętego Benedykt i które symbolizuje medalik. Wartości te mają fundamentalne znaczenie, aby stawić czoła próbom i pokusom życia codziennego, zapraszając wiernych do pójścia śladami świętego i poszukiwania życia świętości. Noszenie medalika jest ciągłym przypomnieniem, że wiara to nie tylko uczucie, ale codzienna praktyka, która obejmuje świadome wybory i oddanie Bogu. Ta praktyka przekształca medal w żywy i skuteczny symbol.
Należy podkreślić, że świętego Benedykt za życia słynął ze swojej mądrości i niezwykłych darów duchowych. Wiele przekazów historycznych opisuje, jak dokonywał cudów i jak sama jego obecność wystarczyła, aby odeprzeć zło. Jedna z najbardziej znanych historii z życia świętych Benedykta opowiada o próbie otrucia przez niezadowolonych mnichów. Kiedy pobłogosławił kielich zawierający truciznę, w cudowny sposób go rozbił, demonstrując otaczającą go boską opiekę. Opowieść ta stała się symbolem ochrony, jakiej mogą oczekiwać wierni, wzywając wstawiennictwa świętego Benedykta, zwłaszcza poprzez używanie jego medalika. Oznacza zatem nie tylko zwycięstwo nad zagrożeniami fizycznymi, ale także pokonanie wyzwań duchowych. Medal był przez wiele stuleci źródłem pociechy i siły. Od żołnierzy w bitwie po matki zaniepokojone bezpieczeństwem swoich dzieci, medal świętego Benedykta jest niesiony z wiarą i nadzieją na całym świecie. Ciekawostką jest to, że w niektórych przypadkach medalik jest wkomponowany w inne przedmioty, takie jak krucyfiksy czy różańce, co jeszcze bardziej zwiększa jego zastosowanie jako symbolu wiary i ochrony. W tradycyjnych błogosławieństwach medalik świętego Benedykta poświęca ksiądz, który odmawia określoną modlitwę. Modlitwa ta wzywa do ochrony przed zagrożeniami duchowymi i doczesnymi, wzmacniając rolę Kościoła w przekazywaniu wiary i ochronie swoich wiernych. Medytacja nad życiem świętego Benedykta i modlitwa z jego medalikiem mogą pomóc wiernym w pogłębieniu duchowości. Jest zaproszeniem do refleksji nad potrzebą dyscypliny, pokory i miłości do Boga, czyli cech, które święty dał w swoim życiu. Medalik można także umieścić w miejscach, w których poszukuje się boskiej ochrony, na przykład na drzwiach, oknach czy w miejscach pracy. Nie jest zatem tylko przedmiotem osobistym, ale może stać się częścią środowiska rodzinnego, promieniując wiarą i bezpieczeństwem. Liczne świadectwa na przestrzeni lat utwierdzają nas w przekonaniu o skuteczności medalu. Doniesienia o cudownych wybawieniach, ochronie przed wypadkami oraz uzdrowieniach z chorób duchowych i fizycznych ilustrują moc, jaką wiara w połączeniu z sakramentem może mieć w życiu człowieka. Praktyka noszenia medalika świętego Benedykta jest zatem żywym świadectwem katolickiej pobożności i ufności w naukę Chrystusa, która przypomina o konieczności ciągłego czujności wobec zasadzek złego ducha. Przykład świętego Benedykta i symbolika medalika zachęcają każdego wierzącego do refleksji nad własną duchową drogą. Przecież walka z siłami zła i dążenie do świętości są integralną częścią chrześcijańskiej drogi. Medalik uczy nas, że prawdziwa ochrona nie pochodzi tylko z błogosławionych przedmiotów, ale z wiary w Boga i wstawiennictwa świętych. Jest to lekcja, którą święty Benedykt dał przykład swoim życiem poświęconym modlitwie i służbie Panu. Dzisiaj, bardziej niż kiedykolwiek, przesłanie świętego Benedykta i znaczenie jego medalika pozostają aktualne. W świecie pełnym duchowych wyzwań i ciągłych pokus wierny medalik przypomina mu, że nie jest sam.
Modlitwa i medytacja są podstawowymi filarami duchowości benedyktyńskiej. Święty Benedykt uczył nas, że poprzez modlitwę możemy znaleźć spokój i siłę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, a medalik jest stałym zaproszeniem do tej pobożnej praktyki. W chwilach zwątpienia i strachu medalik świętego Benedykta przypomina katolikom, że Bóg jest silniejszy niż jakiekolwiek zagrożenie. Wzywa nas, abyśmy całkowicie zaufali Bożej miłości i opiece, podtrzymując nadzieję i wiarę. Dla wielu medalik jest ogniwem łączącym to, co widzialne i niewidzialne, znakiem, że Bóg działa przez swoich świętych, aby nas chronić i prowadzić. Przypomina, że walka duchowa jest realna, ale zwycięstwo zostało już odniesione przez Chrystusa na krzyżu. Duchowe dziedzictwo świętego Benedykta, urzeczywistnione w medaliku, podkreśla wagę poszukiwania życia skupionego na Chrystusie. Zaprasza nas do podejmowania wyzwań z wiarą i bycia światłem pośród ciemności, tak jak czynił to święty w swoim ziemskim życiu. Katolicy, zastanawiając się nad medalikiem świętego Benedykta, powołani są do rozważenia przykładu życia świętego, przykładu pokory, służby i głębokiej wiary. Cnoty te są niezbędne, aby oprzeć się pokusom i zachować spokój duszy. Medal może i jest niewielki, ale jego znaczenie jest ogromne. Jest symbolem zwycięstwa Chrystusa, wstawiennictwa świętych i nieustannej walki dobra ze złem. Przypomina nam, że u Boga wszystko jest możliwe. Święty Benedykt jest postacią wykraczającą poza czas, a jego medalik nadal stanowi źródło inspiracji i ochrony. W świecie, w którym zło wydaje się zawsze czaić, medal daje nadzieję i bezpieczeństwo. Ochrona, jaką zapewnia medalik świętego Benedykta, jest błogosławieństwem, które zgodnie z tradycją katolicką obejmuje zarówno ciało, jak i duszę. Jest to nieustanne zaproszenie wiernych, aby pozostali blisko Boga, żyjąc pod Jego miłosierdziem i miłością. To zaufanie w Bożą opiekę nie jest niczym nowym, lecz nauczaniem sięgającym pierwszych wieków chrześcijaństwa. Święci zawsze byli postrzegani jako potężni orędownicy, a święty Benedykt ze swoim medalikiem jest jednym z najwyraźniejszych tego przykładów. Warto zauważyć, że nawet w czasach współczesnych medalik świętego Benedykta często widuje się w domach, pojazdach i miejscach pracy. To pokazuje, jak ponadczasowa jest wiara we wstawiennictwo świętych i Bożą opiekę. Za każdym razem, gdy katolik spojrzy na medalik, jest zaproszony do odmówienia cichej modlitwy, aktu wiary, który wzmacnia duszę i odnawia nadzieję. To prosta praktyka, ale może mieć głęboki wpływ na twoje życie duchowe. Tradycja noszenia medalika świętych Benedykta może różnić się w zależności od kultury, ale jego istota pozostaje ta sama. Symbol wiary, ochrony i nadziei, który przekracza bariery i jednoczy wiernych we wspólnym celu. Dla tych, którzy znają historię i symbolikę medalu, Staje się on czymś więcej niż przedmiotem. Staje się świadectwem wiary. Noszenie medalika oznacza potwierdzenie wiary w moc Boga i wstawiennictwo świętych. Siła medalika świętego Benedykta nie tkwi w magicznej mocy, ale w zaufaniu wiernych Bogu i sile towarzyszących mu modlitw. Jest to ważne rozróżnienie, które Kościół zawsze czynił, kierując katolików do korzystania z sakramentaliów z wiarą i rozeznaniem. Noszenie medalika może być źródłem inspiracji dla tych, którzy pragną żyć w zgodzie z wartościami chrześcijańskimi. Przypomina, że życie wierzącego musi cechować duchowa czujność i zaufanie Bogu. Medalik świętego Benedykta jest także sposobem publicznego wyznawania wiary. W świecie, w którym duchowość często jest pomijana, noszenie lub noszenie medalika jest widocznym znakiem oddania i zaufania Bogu. W trudnych chwilach medal może być pocieszeniem i oparciem. Wielu katolików twierdzi, że kiedy dotykają medalika i modlą się, odczuwają pokój, który pomaga im stawić czoła próbom z większą odwagą i wiarą. Studiując życie świętego Benedykta, widzimy, że był to ktoś, kto rozumiał ludzką naturę i jej słabości. Wiedział, że walka ze złem nie jest tylko zewnętrzna, ale także wewnętrzna, a medal odzwierciedla to głębokie zrozumienie. Modlitwa towarzysząca medalikowi, zawierająca stanowcze i zdecydowane słowa, jest obroną przed zasadzkami wroga. Jest to duchowe narzędzie, które używane z wiarą przypomina wierzącym, że Bóg jest zawsze po ich stronie. Dlatego medal często wręczany jest bliskim jako wyraz miłości i troski. Ofiarowanie medalika oznacza ochronę wynikającą z wiary i pragnienia, aby człowiek zawsze wspierał się łaską Bożą. Doniesienia o ochronie i cudach przypisywanych medalikowi są liczne. Każdy z nich jest historią wiary, która potwierdza obecność Boga w życiu wierzących i prosi o Jego pomoc za wstawiennictwem świętego Benedykta. Dziedzictwo świętego Benedykta wykracza poza mury założonych przez niego klasztorów. Jego przesłanie o modlitwie, pracy i dążeniu do świętości rezonuje z każdym, kto zdecyduje się nosić jego medalik i postępować zgodnie z jego naukami. Dla wiernych medalik nie jest jedynie przedmiotem kultu. Jest to zaproszenie do życia w większej bliskości z Bogiem. Wzywa nas do refleksji nad własną duchowością i umacniania wiary w obliczu wyzwań. Medalik świętego Benedykta z ochronnymi napisami nieustannie przypomina, że modlitwa jest potężną bronią przeciwko siłom zła. Potwierdza, że prawdziwe bezpieczeństwo wynika z zaufania Bogu. Słowa Vade retro szatana to coś więcej niż tylko fraza. Są krzykiem oporu i ufności w moc Chrystusa. Medalik przypomina, że zło zawsze musi się wycofać przed boskim światłem. Symbolikę medalu można odnaleźć w różnorodnych przedstawieniach artystycznych i ikonograficznych Kościoła, ukazując, jak na przestrzeni wieków ugruntowało się jego znaczenie. Nawet w naszych czasach, gdy tak wielu szuka odpowiedzi na swoje cierpienia, medalik świętego Benedykta pozostaje znakiem nadziei. Przypomina nam, że niezależnie od tego, jak trudna jest bitwa, Bóg jest z nami. Tradycja benedyktyńska, kładąca nacisk na modlitwę i pracę, pokazuje nam, że wiara wymaga działania. Noszenie medalika jest zachętą do życia zgodnie z tą filozofią, zawsze poszukując pokoju i prawości. W świecie pełnym rozproszeń i wyzwań duchowych, medalik świętego Benedykta wzywa do czujności. Przypomina nam, że zawsze powinniśmy być uważni i przygotowani, ufając w moc Boga i Jego miłosierdzie. Każdy element medalika, począwszy od wizerunku świętego Benedykta po napisy ochronne, ma swoje przeznaczenie. Detale te tworzą harmonijną całość, która stanowi duchowe wsparcie dla niosących medalik. Medalik świętego Benedykta przypomina, że nawet w chwilach pokus i trudności wystarczy łaska Boża. Wzywa wiernych, aby byli odważni w wierze i ufali wstawiennictwu świętych. Znaczenie świętych Benedykta i jego medalika znajduje także odzwierciedlenie w praktykach pobożnych wielu mnichów i księży. Widzą w tym wzmocnienie swojej misji prowadzenia wiernych i ochrony ich Bożą pomocą. Noszenie medalika jest aktem wiary, który łączy pokolenia. Dziadkowie przekazują go swoim wnukom, rodzice swoim dzieciom, dzięki czemu tradycja pozostaje żywa i silna. Noszenie medalika przypomina, że boska ochrona jest dostępna dla każdego, kto szczerze jej szuka. Bez względu na czas i miejsce medalik świętego Benedykta pozostaje symbolem wiary i nadziei. Za każdym razem, gdy katolik dotyka medalika świętego Benedykta, przypomina mu się o Bożej ochronie i sile, jaką daje wiara. Jest to gest, który niezależnie od tego, jak prosty może być, odzwierciedla głęboką wiarę. W końcu medalik świętego Benedykta jest darem tradycji katolickiej, łącznikiem między niebem a ziemią, który w dalszym ciągu inspiruje i chroni tych, którzy go noszą. Jest świadectwem wiary, która umacnia się wśród wyzwań i znajduje największą ochronę w Bogu. Podsumowując, medalik świętego Benedykta to coś więcej niż przedmiot. Jest symbolem wiary, sakramentem zachęcającym do modlitwy, zaufania Bogu i nieustannej walki z siłami zła. Przypomina nam, że w wierze zawsze wspiera nas łaska Boża i wstawiennictwo świętych.